Witam widzów i słuchaczy kanału Po Kolei z Kuleckim. Witam w moim garażu i jednocześnie warsztacie. Dawno nie było żadnej renowacji, a w kolekcji, a raczej w poczekalni do kolekcji znalazła się taka interesująca lampa. Ona jest podobna do lamp naftowych, tylko nie ma tej podstawy, nie ma miejsca na zbiornik na naftę i nie dziwi to, ponieważ to była oryginalnie lampa gazowa. Lampa gazowa, gdzie od dołu przyczepiano butlę z gazem, w środku znajdował się gazowy palnik, a pozostałe szczegóły konstrukcji tej lampy są albo identyczne, albo bardzo podobne do analogicznych lamp naftowych. To jest lampa zdecydowanie najgorsza w mojej kolekcji, w najgorszym stanie, co czyni ją z drugiej strony najlepszą, ponieważ będzie tutaj najwięcej pracy. Mam szansę nauczyć się nowych rzeczy. Lampa nosi resztki jakieś lakieru. Ciekawe, nie wygląda to na lakier czarny, albo to był lakier oliwkowy, albo był to lakier jakiegoś innego koloru, który tak spłowiał i tak się odbarwił, że teraz już trudno powiedzieć, co to było. Lampa jest w większości skorodowana powierzchniowo, ma nalot korozyjny, gdzieniegdzie głębsze wżery. To była lampa semaforowa. Jest większa od lamp sygnałowych i ma inny rodzaj mocowania. Lampę sygnałową, też takiego szczura dla porównania mam tutaj na górze. Lampa sygnałowa była mniejsza i miała mocowania na wsówki z dwóch stron. Natomiast lampa semaforowa miała jedną dużą wsówkę i lampy semaforowe, w odróżnieniu od sygnałowych, w tym kierunku nadawania sygnału zawsze świeciły światłem białym, dlatego że kolor światła był zapewniony przez przemieszczającą się przesłonę na semaforze. I tam już kolor tego szkła, tego filtra był no taki, jak potrzebowaliśmy. Czerwony i zielony, albo też pomarańczowy, zielony, a może pomarańczowy i ślepy. Na przykład na semaforze trzystawnym. Przy dolnym ramieniu wisiała taka lampa i dolne ramię, kiedy było w pozycji pionowej, nie kojarzyło się z żadnym światłem wyświetlanym, czyli wtedy ta lampa świeciła na blendę. Dopiero kiedy dolne ramię szło do pozycji pod kątem czterdziestu pięciu stopni do słupa, wtedy dopiero mieliśmy na dole semafora światło pomarańczowe. Z tyłu było mleczne światło białe. Ta lampa, podejrzewam, że bardzo długo wisiała na słupie w stanie zdewastowanym. Po czym to poznać? Po tym, że jest skorodowana bardzo mocno tutaj od spodu. Myślę, że powybijane były szkła, do środka dostała się wilgoć i ten płaszcz metalowy, który się znajduje tu na dole, on najbardziej ucierpiał od wilgoci, która stała tutaj na dole w tym, w tej obudowie. I korozja najintensywniej odbiła się właśnie na tej dolnej części lampy. Ten płaszcz jest przerdzewiały na wskroś. On sam z siebie już był dość cienki. Gdy czyściłem tę poprzednią lampę naftową o podobnej konstrukcji, uwagę moją zwróciło to, że bardzo cieniutka jest ta blaszka i trzeba też uważać, czyszcząc, żeby jej tam nie poprzecierać w różnych miejscach na wylot. Szkła oczywiście się nie zachowały. Trzeba będzie coś dosztukować. Uszkodzone jest też tutaj mocowanie, które zamykało nam tę lampę. Tutaj była... Ten, ten języczek powinien być prostopadły, normalny do, do płaszcza. To powinno zachodzić na to, a to powinno się przemieszczać i poruszać i blokować nam ten, ten, ten skobelek, tę klamerkę. Coś tu było przykręcone od dołu, nie wiem co. Pewnie inne elementy, które pomagały przymocować butlę z gazem. Mocowanie na dużą wsówkę jest charakterystyczne dla lamp semaforowych. Lampy semaforowe miały właśnie taką dużą wsówkę. Lampę się nasadzało na to i ona potem już grawitacyjnie pod swoim ciężarem była zabezpieczona przed odczepieniem się. Płaszcz lampy tutaj od spodu jest skorodowany na wylot. Nie ma się już w ogóle na czym trzymać. Trzeba będzie to powycinać i posztukować. Jak w starym, przerdzewiałym nadwoziu samochodowym. Najwyższy czas zacząć usuwać różne elementy, odkręcić ten dolny palnik.
Również odczepiam tutaj elementy opraw szkieł. Im bardziej mi się to uda rozmontować, tym łatwiej będzie później to wszystko odczyścić, odrestaurować, odświeżyć. Trzeba będzie również wyciąć te wszystkie niezdrowe, przeżarte na wylot kawałki blachy i jakoś to wszystko posztukować. Zapowiada się bardzo dużo pracy. To mój najtrudniejszy projekt. Ciąg dalszy renowacji lampy. Jestem w trakcie odrdzewiania. Największy problem był w tym, żeby, żeby dotrzeć tam do środka, do tego kominka, gdzie jest brudno i gdzie jest korozja. Problem bierze się stąd, że gdy taką lampę budowano, to uformowano elementy kominka, następnie zlutowano albo zgrzano te elementy ze sobą. Pomiędzy kominkiem a tą cylindryczną główną częścią korpusu lampy są miejsca zgrzewania jednego z drugim i nikt nie myślał o tym, żeby później poddawać to renowacji. Taka lampa w pewnym sensie była jednorazowa. Była długowieczna, mogła służyć przez wiele dekad, ale myślę, że nikt nie brał pod uwagę renowacji takiej lampy. A tutaj próbuję właśnie to zrobić. Do kominka, do środka jest dość trudno dotrzeć, żeby usunąć stamtąd korozję. Tak więc trzeba było posiłkować się chemią. Przy okazji parę innych elementów jeszcze odrdzewiłem i później znowu będzie mechaniczna praca nad usunięciem resztek korozji. Dolna część korpusu lampy była skorodowana. Usunąłem najbardziej chore elementy tej struktury, ale na przykład zostawiłem ten kołnierzyk, który tu jest dookoła, dlatego że miałbym duży problem z dosztukowaniem tego. Z jednej strony byłoby to trudne, z drugiej strony nie bardzo mam materiały, z trzeciej strony uważam, że byłoby to ponad moje umiejętności, tak więc tutaj będzie niestety szpachlowanie. Ta lampa już nie będzie pracowała w podwyższonej temperaturze, tylko będzie lampą już elektryczną. Nawet jeżeli niektóre rzeczy robię niezgodnie ze sztuką, to robię przez wzgląd na technologie, które są dostępne w moim garażu, a także przez wzgląd na umiejętności, które mam. Ktoś może w tym miejscu powiedzieć, że skoro chłopie nie umiesz, to się w ogóle za to nie bierz. A ja powiem, a dlaczego? Po pierwsze, jeżeli nie spróbuję, to się nie nauczę. A po drugie, to jest moja lampa i zrobię z nią, co będę uważać. Gdybym nie zabrał się za renowację tej brzydkiej, zardzewiałej, gazowej, nikomu niepotrzebnej lampy, skończyłaby na złomie. A jeżeli zrobię to, co zamierzam z nią zrobić, lampa będzie służyć i cieszyć oko. Tak więc niech każdy z nas, każda z nas robi to, co uważa za stosowne i te rzeczy, które uważamy, że chcemy poddać renowacji, na ile umiemy, na ile potrafimy, to róbmy to. Sam nie mogę uwierzyć w to, że to zrobiłem. Wykonałem pełną odbudowę płaszcza lampy w miejscu, gdzie był on skorodowany. Po wycięciu tego wszystkiego, co było tutaj przerdzewiałe, podkleiłem lampę od wewnątrz blachą. Podobnie do tego, jak to wyglądało oryginalnie. Tutaj był taki kawał blachy, który tutaj już zupełnie przerdzewiał. No i od zewnątrz pełny nowy płaszcz. Panie, jaki bity, zero szpachli, tu wszystko zdrowe, mur beton z przewagą betonu. Tak więc mogę już, gdybym nie odniósł sukcesu jako inżynier, mogę już szukać pracy jako szpachielnik, szpachlownik, czyli taki lakiernik, który nie lakieruje zdrowej blachy, ale lakieruje szpachlę. Przygotowane są też do dalszego obrabiania osłony. Wszystko nawet nieźle do siebie pasuje. Strasznie dużo pracy jest z tą lampą, ale traktuję ją też jako rodzaj wyzwania. Taką klamerkę trzeba będzie dorobić. Zrobiłem sobie już odpowiedni techniczny rysunek. Praca posuwa się do przodu. Udało mi się po dłuższych próbach pousuwać różne tutaj przetyczki, które się znajdowały w zawiasach. Trzeba było potraktować je olejem penetrującym, porozginać troszkę te zawiasy i zrobiłem to wreszcie. Okazało się, że ten element, który będzie zapinać drzwiczki, uległ zniszczeniu. Muszę go po prostu dorobić. I to zarówno muszę dorobić sam ten języczek, który tutaj będzie mm, przymocowany do drzwiczek, jak i muszę popracować tutaj nad tym takim językiem wystającym z korpusu lampy. Żeby to prawidłowo odwzorować, przyniosłem sobie lampę z góry, która świeci u mnie niebieskim światłem. To jest z kolei lampa naftowa.
Ona świeci sobie tak u mnie na górze w mieszkaniu. To jest lampa naftowa, która ma korpus, na którym stoi. I to ją odróżnia od lampy gazowej, ale poza tym większość elementów konstrukcyjnych jest wspólna, podobna. Te lampy się różnią wykonaniem, one są z różnych okresów i e, chyba pochodzą od różnych producentów. Widać, że troszeczkę inne przyjęto, zastos- przyjęto e, rozwiązania konstrukcyjne, ale generalnie chodzi o to samo. Tak więc skopiuję te elementy z lampy naftowej i dorobię analogiczne do lampy gazowej. No to do roboty. Kończę czyszczenie elementów lampy. No i teraz cały czas mam w głowie to, że przydałoby się tę lampę jakoś zamocować. Lampa gazowa, ona nie miała cokołu, tak więc nie ma możliwości, żeby ona stała jakoś o własnych siłach. W związku z tym wymyśliłem, że muszę dorobić kawałek konstrukcji wsporczej, która będzie symulowała mocowanie semaforowe. W związku z tym zrobiłem z drewienka, ze staroużytecznych jakichś kawałków drewna takie elementy wsporcze, które tutaj będą wsunięte, tak jak wsuwało się je w prawdziwym, tym oryginalnym mocowaniu lampy. Do tego kawałek słupa, który będzie udawać semafor. To jest jakiś element, który mi został po instalacji sprzętu A G D. No i jeszcze podstawa. A jako podstawę użyję takiej podkładki żebrowej, która będzie stabilna, mocna. Ona ma trzydzieści parę centymetrów długości. Zmierzyłem, że zmieści mi się na półce. Tak więc trzeba będzie tutaj zrobić jakąś taką konstrukcję, na której ta lampa będzie sobie tutaj wisieć. Nie wiem, nie wiem, nie wiem, co z tego wyjdzie. Dopóki nie spróbuję, to się nie przekonam. Czas zacząć budować podporę, podstawę dla lampy. Użyję podkładki żebrowej typu K, wykorzystując właśnie te kształtki pod śruby. Zamontuję tutaj dwa drewniane elementy.
I do jednego z nich zamocuję coś, co będzie udawać słup semaforowy. I potem już, żeby to usztywnić, dodam takie ukośne stężenie pomiędzy tymi dwoma elementami. To pewnie samo też by się trzymało, ale gdy usztywnię to tutaj, to będzie lepiej. I teraz krótka strefa uproszczonej fizyki. W inżynierii występuje kilka idealnych kształtów. Jeżeli coś ma się toczyć po czymś, to oczywiście takim idealnym kształtem będzie koło. Koło, które będzie albo bieżnią, która się toczy, albo wałem, który się obraca, albo osią. Drugi idealny kształt to jest wszędzie tam, gdzie mamy do czynienia z płynem, który trzeba przechować. Tam idealnym kształtem będzie sfera, kula. Zbiorniki ciśnieniowe, no najlepiej jest robić w kształcie takim właśnie kulistym. Balon sam z siebie przybiera kształt kuli, ponieważ to jest taki kształt, w którym najlepiej rozkładają się ciśnienia. No i wreszcie w świecie ustrojów kratownicowych idealnym kształtem jest trójkąt. Dlatego, że trójkąt ma to do siebie, że nawet jeżeli są to trzy przegubowe połączenia niesztywne, to cały trójkąt połączony razem będzie sztywny. I stąd te wszystkie kratownice, e, kratownice Warrena, wieże kratownicowe, konstrukcje wsporcze, linii wysokiego napięcia. Wszystko to jest oparte na trójkątach. Dlatego, że nawet budując relatywnie wiotkie połączenia, uzyskamy całkowicie sztywny ustrój. I tak też będzie tutaj. Pomału kończy się praca brudna, a zaczyna się praca czysta. Mam już podstawę do całej tej instalacji na podkładce żebrowej. Mam już symulowany słup semafora z wsówką, na którą nałożę potem lampę. Mam lampę. Korpus lampy, który został poszpachlowany, pozabezpieczany. Muszę go odtłuścić, wymyć. Oczywiście też mam mnóstwo rozmaitej galanterii. Mam dorobioną klamerkę na drzwiczki. Mam obręcze, w które zamontujemy szkła. Kilka innych rzeczy, nie wszystkie myślę wykorzystam, bo ta lampa nie będzie już lampą gazową, będzie lampą elektryczną. E, oczywiście mam też e, ten element który był palnikiem. Tutaj był palnik, to było wmontowane do wnętrza lampy. Na dole montowaliśmy butlę z gazem, tak jak w migawce, w stopklatce z kroniki filmowej, gdzie załapał się właśnie taki semafor kształtowy z lampą gazową, gdzie pod lampą właśnie takiej konstrukcji jak ta moja tutaj w garażu zwisa butla z gazem, pewnie propanem, butanem. Do tego jeszcze dookoła jest taki ochronny koszyk, pewnie po to, żeby nie uderzyć w tę butlę i nie spowodować ryzyka zapłonu albo wybuchu. Tak więc pomału kończy się praca brudna, zaczyna się praca czysta, czyli lakierowanie i montaż końcowy. Do malowania użyjemy dwóch kolejowych kolorów. Korpus lampy i jej podstawę pomalujemy kolorem czarnym lampowym R A L dziewięć tysięcy pięć, czyli Lampschwarz, a symulowany słup semafora pomalujemy kolorem szarym sygnałowym Signal Hellgrau R A L siedem tysięcy czterdzieści. W malarni suszą się świeżo pomalowane elementy lampy, a ja tu kombinuję z instalacją elektryczną. To jest oryginalny palnik, który znajdował się w lampie. Nie był kompletny w momencie, kiedy go nabyłem, ale na przykład tutaj do tych otworów było przykręcone takie okucie. O, jakoś tak to wyglądało. I wykorzystam te dwa otwory, żeby przykręcić tutaj mocowanie na żarówkę. Przerabiając tę lampę, staram się w miarę możliwości zachować oryginalne elementy. Jeżeli coś dodaję, to dodawać w taki sposób, żeby nie zniszczyć tego, co było oryginalnie. Tak więc po wymontowaniu mojej instalacji elektrycznej, <laughs> jeżeli ktoś będzie w stanie, będzie mógł przerobić z powrotem tę lampę na lampę gazową. Bakelitowa oprawka oświetleniowa, która zostanie zamocowana tutaj za pomocą takiego adapterka i to sobie tutaj będzie świecić.
Czas kończyć renowację lampy. Sama lampa, jej korpus jest odnowiona. Wewnątrz jest zamontowany element świetlny wykorzystujący niezmieniony, oryginalny element lampy gazowej. Przykręcone wszystko na nowe śruby. Pomalowane są drzwiczki wewnętrzne, drzwiczki zewnętrzne z dorobioną nową klamerką. Dorobiony jest też kawałek semafora kształtowego, na którym ta cała konstrukcja będzie zawieszona. Co zostało? Został montaż, ale też zostało przycięcie szyby, która będzie tym głównym filtrem świetlnym. Wymyśliłem sobie, że lampa będzie świecić światłem zielonym, bo mam już na półce lampę niebieską, mam czerwoną, mam pomarańczową, brakuje tylko zielonej. U internetowego zegarmistrza nabyłem szybki, takie właśnie zegarkowe, o różnych średnicach. To jest szkło o średnicy siedemnastu centymetrów, stu siedemdziesięciu milimetrów. To jest idealnie takie szkło, jakie powinno się tutaj mieścić w tych drzwiczkach zewnętrznych. Ale lampa ma świecić światłem zielonym, w związku z tym tego szkła tym razem użyję jako szablonu, żeby sobie odrysować na pleksji, na szkle akrylowym okrąg o odpowiednim promieniu. Następnie dremelem wycinam odpowiedni kształt i to będzie właśnie ten zielony filtr, który sprawi, że lampa będzie świecić pożądanym kolorem. Ilość pyłu przy tej robocie jest ogromna. Mało tego, ten pył wylatuje spod tarczy z dość dużą prędkością, tak więc trzeba się dobrze ubrać, bo inaczej tłucze to strasznie po wszystkich nieosłoniętych częściach ciała. Ale tak czy inaczej robota jest zrobiona. Szkło jest wycięte, zielone, tak jak miało być. Przystępujemy do końcowego montażu lampy. Oto jest i lampa. Lampa semaforowa, dawniej gazowa, obecnie elektryczna. Została wyczyszczona, odmalowana, uzupełniono ubytki. Dorobiłem Boczny uchwyt blokujący drzwi. Nie montowałem wewnętrznych drzwiczek. Nie montowałem też odbłyśnika, ponieważ uważam, że ten wewnętrzny element, który dawniej był palnikiem gazowym, wygląda ciekawie. A sama LEDowa żarówka też ma swój urok. Lampa gazowa nie ma własnej podpory, dlatego został dorobiony kawałek konstrukcji, która udaje słup semafora kształtowego. Żeby wszystko stało stabilnie, użyłem podkładki żebrowej przytwierdzenia typu K, wypoziomowanej jeszcze tutaj dwiema podpórkami ze znanego sklepu z meblami do samodzielnego montażu, po to, żeby to wszystko w miarę trzymało pion. Taka lampa trafi teraz do salonu, gdzie stanie się jego ozdobą i będzie świecić wespół z innymi lampami dającymi światło w innych kolorach. Projekt skończony. Dziękuję za uwagę.